Naturalna panna młoda, która przypomina siebie, już jest gotowa. No to teraz pora na to, żeby ta panna młoda na głowie też nie miała absolutnej katastrofy. Jak to się mówi, taki hełm, prawda, na głowie, bo to też jest typowa historia dla naszych polskich panien młodych. A ze mną Sylwia Trędowicz, która dzisiaj będzie cuda pletła i wiązała i spinała na głowie. Wszystko oczywiście naturalna panna młoda. Oczywiście. To zaczynamy w takim razie. Ślubna fryzura. Co z nimi jest bardzo często nie tak?
No przede wszystkim kobiety chcą mieć duże głowy. Myślą, że jak sobie bardzo dużo natapirują, tak.
To będzie pięknie.
A niestety tak.
Czyli duża głowa, duży tapir i duża ilość lakieru.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Mówimy absolutne nie.
Absolutnie. Nie wygląda to dobrze.
To w takim razie jakie są teraz trendy? W jaką stronę idziemy? Bo ja ostatnio zauważyłam, że też dużo dziewczyn idzie z rozpuszczonymi włosami.
Tak. Jest to bardzo modne i też bardzo ładne, aczkolwiek niestety jak jest ciepło, to się nie sprawdza, szczególnie kiedy kobieta ma delikatne włosy, a my Słowianki niestety często mamy delikatne włosy. No i w dniu ślubu pada, szczególnie kiedy jest ciepło, to te włosy nie dają rady niestety do wieczora.
Wszystko robi. Czyli postawić można na upięcie, ale jakie w takim razie? Dzisiaj właśnie jesteśmy w tym takim delikatnym nurcie, czyli stawiamy na to, żeby panna młoda naprawdę przypominała siebie, czyli jest raczej no, delikatna, zwiewna.
Delikatne.
To co w takim razie chciałabyś pokazać i zaproponować?
Ja dzisiaj pokażę takiego bardzo prostego, delikatnego koka.
Mhm. Najpierw mamy oczywiście włosy przygotowane na prostownicy, prawda? Zrobiony skręt
Dokładnie.
i upinamy.
I teraz upinamy.
Generalnie chyba teraz takie fryzury właśnie delikatne upięcia, rusałkowe, jak ja to mówię, boho, to jest chyba też trend, prawda? Bardzo obowiązujący i na czasie.
Tak, bo generalnie teraz wszystko, co naturalne, zbliżone jak najbardziej do natury, żeby wyglądało jak wiatrem czesane, gdzie nie za dużo jest właśnie tapiru, upięcia, żeby to wszystko wyglądało tak, jakby panna młoda sobie sama zrobiła.
Mhm. A jak to jest właśnie też z fryzurami? Czy podobnie jak z make-upami, że jednak warto też zrobić próbną fryzurę?
Oczywiście. Po pierwsze, przede wszystkim, żeby fryzjer mógł zobaczyć, jakie są włosy, czy szybko właśnie opadają, jak się nimi pracuje. A po drugie, Żeby zobaczyć, w czym ta panna młoda dobrze się czuje.
Mhm.
Bo często jest też tak, że to, co panna młoda sobie wymyśli, co chciałaby mieć na głowie, to niestety nie gra ani z jej włosami, ani z sukienką. Jakby trzeba sobie po prostu dograć, żeby to tak pasowało.
Wszystko razem współgrało.
Mhm.
Ile powinniśmy sobie zarezerwować czasu na fryzurę ślubną?
Tak około godzinki.
Czy włosy powinnyśmy myć w domu, czy jednak zdajemy się na to, żeby to fryzjer już od samego początku przeprowadził wszystkie zabiegi?
To wszystko zależy od tego właśnie, jakie są włosy. Jeśli są włosy, które szybko siadają i są sypkie, lejące się, to warto, żeby fryzjer sobie sam przygotował te włosy. A jeśli włosy są troszkę grubsze i dobrze się na nich pracuje, to warto, żeby klientka sobie, panna młoda sobie zrobiła te włosy, umyła sobie włosy sama w domu i później fryzjer już pracuje na takich czystych włosach i to jest o tyle lepsze, że oszczędzamy wtedy czas.
Pracuję na włosach umytych. Mhm. A jak z zabiegami? Bo też a propos make-upu, no to rozmawiałyśmy o tym, żeby skórę jednak przygotować odpowiednio. A co z włosami? Czy to ma jakikolwiek wpływ?
Znaczy, oczywiście jakby ze względów estetycznych.
Mhm.
Jeśli panie przesadzają z jakimiś nadmiernymi koloryzacjami przed, no to te włosy wtedy są poniszczone i nie wyglądają dobrze.
To wracamy w takim razie do regeneracji. Kiedy powinnyśmy ją zacząć wykonywać, żeby rzeczywiście jakiś efekt był już widoczny w dniu ślubu?
Tak naprawdę z regeneracją to jest trudna sprawa, ponieważ często kobiety myślą, że regenerację wystarczy zrobić tydzień, dwa bądź nawet trzy przed, a włosy niszczymy miesiącami, czasami latami. I tak naprawdę to regenerowanie ich tuż przed nie ma jakiegoś większego sensu, ponieważ to są tylko takie powierzchowne działania, które nie dają jakichś wielkich rezultatów.
Rezultatów widocznych.
Tak, tak.
Mhm. Czyli tak właściwie w momencie, kiedy się zaręczamy, to powinnyśmy <laughs> pójść i regenerować wszystko.
Także i zadbać o włosy, dokładnie tak. A jeśli już nam zależy na tym, żeby te włosy ładnie wyglądały, to po prostu zadbać o to, żeby był ładny kolor i...
Mhm. Powiedziałaś taką fajną rzecz, fryzura wiatrem czesana i żeby właściwie ona wyglądała trochę jak taka niedopracowana i niedoczesana. To jest chyba też trochę trend, który mogłyśmy zobaczyć na fryzurze tej słynnej Meghan,
Oczywiście, tak, dokładnie.
czyli książęcy ślub, bo wiele osób właśnie zarzucało to, że gdzieś tam wystają włoski i tak dalej. Myślisz, że to było celowe, czy tak się stało?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Ona w ogóle cała jest taka naturalna, więc myślę, że taki właśnie był zamysł tej fryzury.
Czyli, że nie chciała jakiegoś takiego koka bardzo
Wyczesanego. Mhm.
wyczesanego i skupionego, gładkiego, tylko właśnie, że będzie też wiatrem czesana.
Gładkiego. Tak. Dokładnie tak.
A czy z takiej fryzury, z takiego koka, panna młoda może potem na przykład zrobić coś innego, bo chce się przeczesać? Czy jest na przykład opcja rozpuszczenia włosów, czy raczej marne szanse na to?
Myślę, że tak, aczkolwiek to będzie bardzo, bardzo luźny skręt.
Mhm.
Ale myślę, że tak, jak rozpuści, tylko że ktoś musiałby jej pomóc, bo jest to
Dużo szpilek.
tak i niezła konstrukcja, więc myślę, że ktoś musiałby jej pomóc w tym, ale jak najbardziej tak.
Czy zdarza się, że dziewczyny też, no bo coraz bardziej popularne jest, że dziewczyny zmieniają kreację w trakcie wesela, że też chcą zmienić fryzurę?
Tak, ja ostatnio właśnie byłam na takim ślubie, gdzie panna młoda w trakcie ślubu zmieniła sukienkę, no i rozpuszczałyśmy właśnie włosy.
Mhm.
Jakby fryzura była tak przygotowywana, żeby...
Potem móc swobodnie rozpuścić.
Tak. Bo jej bardziej zależało na tym, żeby właśnie to było bardzo naturalne i...
Nie wszystkie dziewczyny też cieszą się dużą ilością włosów, więc no, tak jak rzęsy teraz hit absolutny i wiele dziewczyn przedłuża sobie rzęsy i zagęszcza, także na tą okoliczność ślubu. Jak to jest z włosami? Co można zrobić, żeby jednak ta fryzura, no wiadomo, że będzie lepiej wyglądała i bardziej efektownie, jak tych włosów będzie więcej?
Jest kilka sposobów na doczepianie włosów. Najprostszym sposobem na doczepianie włosów są klipsy. Wcześniej dobieramy kolor, tak żeby pasowały do włosów. I w dniu ślubu przygotowujemy sobie te włosy i doczepiamy. Kolejnym sposobem jest na taśmę.
Mhm. To też jest jednorazowa sprawa?
Znaczy, może być, można to ściągnąć tuż po ślubie, aczkolwiek
Metoda na taśmie jest
jest droższą metodą i wtedy jakby klientki zazwyczaj chcą sobie pochodzić trochę tak w tych włosach.
sobie zostawić. Mhm. A było kiedyś coś takiego, nie wiem czy to jeszcze jest, że takie gąbeczki się na przykład w koki wkładało, prawda?
Tak. I to jeszcze jest, bo to ładnie podtrzymuje włosy i dodaje też objętości. I zawsze jeśli klientka ma mało włosów, to przynajmniej na tym się cała fryzura trzyma, opiera i jakby nie ma opcji, żeby ta fryzura się zepsuła.
Mhm. Okej.
No i teraz jest jeszcze też taki sposób na doczepianie włosów na żyłce. Są włosy na żyłce i tą żyłkę się podczepia pod włosy.
O matko.
I to jest zazwyczaj właśnie dla tych panien młodych, które chcą jeść tak, ale też w rozpuszczonych włosach.
Jednorazowo. Mhm. I nie zlatują takie włosy?
Nie, nie, to się ładnie trzyma.
Ostatnie szlify. Kolczyk panny młodej już jest. I panna młoda naturalna, czyli prawdziwa panna młoda w pełnej krasie gotowa. Bardzo Wam dziękujemy za Waszą obecność. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście prosimy o kciuki w górę, łapki w górę, o Wasze komentarze, jeżeli macie jakieś pytania do naszych ekspertek, czy też pomysły na to, co moglibyśmy jeszcze Wam pokazać z make-upu, z fryzur, czy w ogóle, jeżeli chodzi o śluby i wesela, to zachęcamy do tego. Także subskrybujcie nasz kanał, możecie też włączyć dzwoneczek, wtedy będziemy się widzieć jeszcze częściej. Do zobaczenia!